Ramona, a dlaczego ty leżysz tutaj w samochodzie? Pilnujesz miejsca? Lubisz podróżować, pieseczku? Gdzie byś najbardziej chciała pojechać? Do Pieskolandii? Na małego Skubi Chrupka? Ramonka, dlaczego ty tutaj sobie tak lulasz? Chyba to nie jest miejsce dla piesków, Ramonko. Oj, ty mały piesku, ty mały piesku, ty malutki pieseczku. Ty jesteś małym pieskiem foxterierkiem, który lubi podróżować w aucie marki Volkswagen? To został przyłapany na jeździe bez prawa jazdy. To został przyłapany. Kto? Przyjechałem do Niemczech, bo moja rodzinka ma urodzinki i będę miał okazję w końcu poznać rodzinę Frida. To są architekci, malarze, nie miałem ich okazji wcześniej poznać. Przyjechałem dzisiaj odpowiednio wcześniej, żeby się spakować, odpowiednio wychillować i jutro jedziemy do zamku na część właściwą. Część rodzinki będzie spała tutaj w tym wielkim domu. Więc będziemy mieli okazję porozmawiać i się poznać. Lubię tutaj być, bo tutaj nie ma Wi-Fi i muszę jakby przyjąć zupełnie inny mindset niż który mam na co dzień. Oczywiście myślałem, żeby wziąć laptop i popracować, ale stwierdziłem, że nie będę tego robił, że spróbuję się wychillować, bo kurczę, szczerze mówiąc, ostatnio tego potrzebuję i nie pamiętam, kiedy ostatni raz wyjechałem gdzieś dalej z mojego miasta i też jakby poczułem właśnie przez to, że ostatnio bardzo dużo pracuję, że jakby ta moja efektywność pracy strasznie spadła. Stałem się bardzo mało wydajny. Wydaje mi się, że przez to, że w weekendy też pracuję i nie mam takiej przestrzeni, żeby się zrelaksować, całkowicie odpocząć od pracy. Plan wygląda tak, że właśnie zjedliśmy pyszne rolatki z ziemniaczkami. Tak wygląda moja walizka, w której przyjechałem. Zwróć uwagę w ogóle, jaki ma kolor. Całkiem stylowy, co? Niby trochę czarny, ale taki gradiencik, który przechodzi przez czarny. Nic bardziej mylnego. Ona po prostu została przez bardzo długi czas na balkonie, gdzie świeciło mocne słońce i przez to ten kolor po prostu się wyblakł. I no, taki się wzorek <laughs> zrobił. Ale jak dla mnie wygląda po prostu 100 razy lepiej. I zobaczmy, co jest w środku. Pokażę Ci, co przygotowałem na prezent dla mojej mamy. Jako że moja mama tak naprawdę zdążyła sobie już kupić wszystkie rzeczy takie materialne, więc musiałem się troszkę wysilić. Musiałem zrobić coś takiego samemu, co nie jest ona w stanie normalnie sobie kupić i wymyśliłem, że zrobię coś takiego. To, moi drodzy, jest buteleczka i pomyślałem, że wsadzę tutaj karteczki. Na każdej karteczce jest napisane, za co kocham swoją mamę, za co jestem jej wdzięczny. I wiesz, tak na początku te pierwsze kilka powodów to były takie proste rzeczy typu za uśmiech, za to, że jesteś.
To im dłużej, im dalej w las się rozpisywałem z tymi powodami, to zauważyłem, że te zdania były coraz dłuższe i w pewnym momencie to nie były nawet powody, za co ją kocham, za co jestem jej wdzięczny, tylko to były wręcz jakieś takie głębokie zdania, które chciałem jej powiedzieć, ale z jakichś powodów jej nie powiedziałem. Głębokie myśli z mojego serducha, z jakichś głębokich pokładów mnie, które wylałem na papier, być może jeszcze jakieś takie nawet podświadome rzeczy, o których świadomie nie myślałem. No i postanowiłem, że zapakuję to w buteleczce i jakby założenie i instrukcja działania jest taka, że mama ma każdego dnia wyciągać sobie jedną karteczkę, czytać i mam nadzieję, że będzie jej wtedy miło. Karteczek jest 30 na miesiąc cały. Na początku miało to być w słoiku, który miał być jeszcze ozdobiony, ale potem znalazłem taką buteleczkę i koniec końców stwierdziłem, że według mnie wygląda tak lepiej. Taki minimalistyczny prezent. Co Norbert ma w swojej walizce, gdy jedzie na 3 dni do Niemiec? Ma pojemniki na jedzenie. To mi mama kazała wziąć, bo postanowiła, że powiedziała, że będę miał tutaj dużo jedzenia, którego nie przejem, będę musiał zabrać do domu. Tutaj mam buty do biegania, bo tak sobie trening zaplanowałem, że na miejscu w Poznaniu, gdzie mieszkam, zrobiłem bodajże 5 treningów siłowych pod rząd. W ostatni dzień byłem wykończony, w sensie mój trening tak się składa, że mogę go robić jeden dzień po dniu, jakby on tak się nie koliduje, bo zawsze są angażowane inne partie, ale czułem jakby jak układ nerwowy jest kurczę wykończony. I pomyślałem, że przez 3 dni będę sobie tutaj biegał i no póki co pada, więc tak średnio. W sumie nic więcej. O, i zielone skarpetki.
Niggas need this gon' make me pull a drive by. You see, roll that window down, I'm finna blow this 4-5. And this bitch text my phone, I swear I hope her friend by. Finna kick her out and get some top and tell that bitch bye. Niggas need this gon' make me pull a drive by. You see, roll that window down, I'm
No i może ciekawym być dla was, jak wygląda mój pokój. No bo generalnie to jest taki ogromny dom z wieloma pokojami. Zobaczcie sami.
Tutaj się generalnie czas zatrzymał. To są moje rzeczy, tutaj sobie chilluję. Ta półka mnie bardzo ciekawi i mam zamiar ją troszkę przeeksplorować, zobaczyć, co tam jest ciekawego. To jest coś ciekawe. Nie wiem, czy to jest jakaś taka pozostałość po dawnych czasach, ale że w pokoju jest normalnie zlew. Może być trochę ludzi, więc jak będzie toaleta zajęta, to zawsze mogę się odlać do zlewu. Chłopaki, mam nadzieję, że mnie rozumiecie i łapka w górę, jeśli chociaż raz byliście zmuszeni sikać do zlewu. No czasem po prostu trzeba, czasem po prostu los tego wymaga. Fajnie tutaj jest, taka wieś, taka natura. Taki jestem daleko, jestem tak bardzo od tych wszystkich rzeczy, które mnie otaczają na co dzień, typu komputer, miasto, siłownia, wiesz, te wszystkie takie rutynowe czynności. Czy chociażby swoje cztery ściany, czy chociażby, nie wiem, chociażby nawet znajomi, wiesz. Super jest się tak oddalić od tego wszystkiego, nabrać takiej szerszej perspektywy, tak się trochę oduzależnić od tych rzeczy i sprawić poczucie takie wolne. A tym autkiem właśnie śmigałem, gdy jeszcze nie miałem prawa jazdy. Serio. To było dawno temu <laughs> i pamiętam, że ja tak nim szalałem, bo jakby, wiesz, to jest do koszenia trawy, a ja poczułem się, jakbym naprawdę jeździł jakąś furą i tam go nie oszczędzałem, tej maszyny. I gdzieś tam pamiętam, że on się trochę popsuł, gdzieś tam coś nie działało, nie wiem, czy gaz, czy coś. Musiałem go pchać w ogóle, potem jakby trochę wstyd mi było się przyznać, że coś się tam rozwaliło i jakby liczyłem, że nikt nie zauważy i tam ostatecznie już nie pamiętam, jak się to skończyło, ale z tego, co widzę, to wygląda dobrze. Ma nawet tutaj, jest jakoś oznaczony, może był właśnie w serwisie. W tych takich kanciapach, w tych takich garażach jest taki charakterystyczny zapach. Pamiętam, że mój ojciec też miał garaże, kiedyś jak prowadził firmę i to było chyba z 15 lat temu, jak ja byłem malutki. I tam też dokładnie tak samo pachniało. Zastanawiam się, z czego to wynika. Czy to chodzi o to, że o jakieś po prostu klamoty, czy to jest po prostu jakby niedostatek tlenu połączony z kurzem i jakimiś klamotami drewnianymi? Być może. Ostatnio pogoda w Polsce jest dość porąbana. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak często zmieniałem kurtkę, bluzę, ściągałem, zakładałem, nakładałem taką ciepłą naprawdę bluzę z misiem, po czym ją ściągałem i chodziłem po dworze na krótkim rękawku i było mi jeszcze zbyt gorąco. Climate is changing. Ciekawostka została znaleziona, podpaski dla mężczyzn. Może się faceci borykają z problemami, o których my tak naprawdę w ogóle nie wiemy.
There is some burger house, kotleten machen. Więc dowiedziałem się, że burger po niemiecku <laughs> nie ma nic wspólnego z burgerami i to oznacza po prostu obywatel.
It hasn't got anything to do with burgers.
To samo co citizen. Dlatego Burger House, czyli taki dom kulturowy, można powiedzieć. To miasto jest tak opustoszałe, że władze zamontowały sztucznych ludzi. Jedzie aż z Rosji, czyli prawdopodobnie wiozą wódę. A zobaczcie, jaka jest metafora, bo koziołki generalnie kojarzą się z Poznaniem, a dziecko może symbolizować właśnie Niemców, więc jakby oni próbują zagarnąć nam naszą ziemię. Właśnie się dowiedziałem od Frida, że woda, która jest za mną, była kiedyś tak wysoko, jak wysoki jest ten mur tutaj. O, a tutaj mamy kolejne atrapy człowieków, abyśmy nie czuli się zbyt osamotnieni. A co my tutaj mamy? Małe przejście dla małego człowieka. Lubię takie szpary. Lubię wkładać tam ręce. Jesteśmy właśnie po fryzjerze. Pierwszy raz byłem u fryzjera zagranicznego, który nie do końca umiał język angielski, ale dogadaliśmy się, bo byłem tam ze Fridem. Rambuś, pilnujesz? W porządku? Oj, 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 Rambuś, przyszedł się przywitać, cześć. Zobaczcie, jaka ciekawostka, bułka, ale z ciasta francuskiego. Coś po prostu niesamowitego, pierwszy raz coś takiego widziałem. Uwaga, wielki test smaku. To jest tak dobre, że nie trzeba dodatków żadnych dodawać. I jest nawet pasztecik, który ostatnio za mną chodził cały czas. Jakby mama po prostu czytała mi w myślach. I to na odległość. Zobaczcie w ogóle, jaki kozak sery. Tu jeden, tutaj drugi, tutaj salami z orzechami, tutaj jeszcze jakiś salami. Teraz atakowana jest szynka parmeńska. Ona będzie tutaj. O! Bułka na cieście francuskim z pasztetem, serwowana z kozim serem zanurzonym w oliwie, szynka szwarclandzka z serkiem i tutaj jeszcze mozzarelka z takim pesto. Uuu.